Dzień dobry, Chrystus zmartwychwstał. Witajcie wszyscy głodni słowa życia. Witajcie wszyscy głodni dobrej nowiny. Dzisiaj nasze kolejne spotkanie pod groźnym tytułem Z tego powodu jesteś niemy. Ci, którzy po raz pierwszy może zajrzeli do naszej kanapki, zajrzeli do kanapki, dobrze brzmi, którzy wzięli do ręki kanapkę, którzy otworzyli ten kanał, informuję, że tutaj codziennie rano spotykamy się pochylając nad Słowem Bożym, po to, żeby się nim nakarmić, bo to jest słowo żywe, to jest słowo pożywne, słowo, które daje siłę. Słowo Boga, słowo Biblii, słowo Pisma Świętego. I karmimy się słowem Ewangelii. Akurat teraz słowem z Ewangelii według świętego Łukasza. I dzisiaj mamy takie słowo z Ewangelii według świętego Łukasza, pierwszy rozdział, 20 werset. Zatrzymujemy się na wersetach, które nas dotykają, w których jest ta siła, jest ten pokarm, jest to światło Boże. Rozmawiamy od kilku spotkań o takiej właśnie sytuacji, w której znalazł się Zachariasz. Zachariasz właśnie ten z Ewangelii według świętego Łukasza, ojciec Jana Chrzciciela. Całe perypetie sobie przeczytajcie, jeżeli jesteście po raz pierwszy, ten pierwszy rozdział zacznijcie czytać od samego początku, żeby zorientować się w historii. A my, którzy tu już jesteśmy od dłuższej chwili, zatrzymujemy się na tym 20 wersecie od razu. I ten werset brzmi tak. To jest to, co mówi anioł Gabriel do Zachariasza. Mówi tak. Teraz zostaniesz niemową, nie będziesz mógł przemówić aż do dnia, kiedy się to spełni, czyli kiedy urodzi się Jan Chrzciciel. Bo moim słowom nie dałeś wiary. Spełnią się one w określonym dla nich czasie. No to mocne jest. Karą za niewiarę, którą wyznacza anioł Gabriel, jest milczenie. Jest stanie się niemową przez Zachariasza. I to jest bardzo mocne słowo. Nic nie możesz powiedzieć. Co powoduje, że człowiek staje się takim duchowym niemową? Dwie rzeczy chcę dzisiaj w ogóle powiedzieć. Pierwszą właśnie o tym, co powoduje, że stajemy się niemi.
W tym wymiarze duchowym oczywiście nie ma takiej sytuacji, ja nie słyszałem przynajmniej nigdy takiego świadectwa, że ktoś z powodu niewiary został ukarany przez Boga i przestał mówić. Ta historia z Zachariaszem jest, zdaje się, taką jedyną historią, ale w świecie duchowym można stać się kimś niemym przez niewiarę i dzieje się to, odbywa się w taki sposób, że oczywiście jesteś w stanie wypowiedzieć ustami mnóstwo rzeczy. Mnóstwo rzeczy o sobie możesz powiedzieć, o życiu, o pracy, o dzieciach, o rodzinie, o zdrowiu, nawet o sprawach Kościoła, o proboszczu, o przykazaniach możesz coś powiedzieć, o zasadach, o wspólnocie, o papieżu. Ale jeżeli w twoim sercu w jakiś sposób zamieszkała niewiara w to, że Bóg może działać w twoim życiu, to nie jesteś w stanie wypowiedzieć rzeczy najważniejszej. Nie jesteś w stanie wypowiedzieć świadectwa o tym, że Bóg działa, o tym, że Bóg zainterweniował w twoim życiu, ponieważ ta niewiara powoduje, że Bóg nie może zainterweniować w twoim życiu, ponieważ nie wierząc w to, że Słowo Boże może być żywe w twoim sercu, w twoim życiu, w twojej historii, uniemożliwiasz sobie wypowiedzenie świadectwa, historii zmienionej przez łaskę Bożą, ponieważ ta historia twojego życia się nie zmienia z powodu niewiary. Odzyskujesz mowę, tą duchową mowę w momencie, w którym twoje serce na nowo, albo może po raz pierwszy w życiu, zaufało Bogu i dałaś się ponieść i Bóg mógł wejść ze swoim działaniem do twojego życia i je zmienić. I wtedy twoje usta mogą się otworzyć, otwierają się, ażeby wypowiedzieć chwałę Bożą, ażeby wypowiedzieć świadectwo. Tak, Bóg żyje, tak, Bóg działa, tak, Bóg jest bliski i On jest w moim życiu. I w ten sposób w nim zainterweniował. Odzyskujesz mowę. I to jest ta pierwsza rzecz. A druga to jest dobra nowina dla niewierzących, że z twoją niewiarą, z twoimi wątpliwościami, z twoim lękiem przed Bogiem, przed Jego działaniem, Bóg umie sobie poradzić.
Nie odwraca się od ciebie, nie rezygnuje z ciebie, nie porzuca cię, ale jest. I On swoje plany przeprowadza. A im szybciej ty Jemu zaufasz, im szybciej ty otworzysz się na Jego działanie, tym lepiej dla ciebie. Dla Boga się nic nie zmienia. Dla ciebie zmienia się wszystko. Zapraszam cię dzisiaj do takiego zaufania Bogu. Co chciałem powiedzieć jeszcze? A właśnie, co zrobić? Tak, bo to jest bardzo praktyczna rzecz. Co zrobić, żeby uwierzyć? Co zrobić, żeby uwolnić się od tej niemoty, od tego milczenia? Czyli w jaki sposób doprowadzić swoje serce do tego, żeby wierzyło. Moje doświadczenie podpowiada mi, że najlepsza forma składa się jakby z dwóch elementów. Jedna rzecz to jest modlitwa oczywiście, ale modlitwa wierna, taka modlitwa serca, modlitwa, która zawiera również Słowo Boże. To, co robimy tutaj na przykład, czyli jesteś w dobrym miejscu, bo Słowo Boże, które się słyszy, ono wzbudza w nas wiarę. I to jest jedna rzecz, ale druga rzecz to jest świadectwo wspólnoty, w której jesteś, do której cię zapraszam, żebyś znalazł wspólnotę wiary i stał się jej uczestnikiem. Dlatego, że świadectwo braci, świadectwo sióstr, świadectwo ich życia, nie tylko to wypowiadane na spotkaniach, ale świadectwo ich życia wzbudza wiarę. Kiedy widzisz życie innych ludzi i widzisz, że naprawdę Bóg działa. Internet przy wszystkich swoich wadach, przy wszystkich swoich słabościach ma tę jedną siłę, że jest tutaj mnóstwo, mnóstwo świadectw. Ludzi, którzy zaufali Bogu i Bóg ich nie zawiódł i całkowicie przemienił ich życie. I takich świadectw też warto słuchać. To będzie wzbudzało również twoją wiarę, rozbudzało ją. Duchu Święty, proszę Cię, prosimy Cię, abyś Ty dzisiaj przyszedł do naszych serc z łaską wiary. Przymnóż nam dzisiaj wiary, przymnóż nam odwagi chodzenia w Słowie Bożym, chodzenia za Słowem Jezusa, zaufania, że Ty, Duchu Święty, przychodzisz jako pocieszyciel, przychodzisz jako ten, który nas karmi, który nas umacnia, który daje nam wzrost i nas nigdy nie opuszcza, który przynosi świadectwo o dobrym Ojcu, o Bogu Ojcu, który jest miłością, o Jezusie Chrystusie, który jest jedynym rozwiązaniem, który jest Zbawicielem, który jest Bogiem prawdziwym i Bogiem bliskim.
Duchu Święty, złóż w naszych sercach to zaufanie i pragnienie, pragnienie życia wiarą, pragnienie pójścia za Słowem, zaufania Mu. Amen. Dzisiaj, drodzy moi, czytamy psalm, mam tutaj zaznaczony, psalm 66. To jest psalm na dzisiaj. Więc weź, proszę, otwórz swoją Biblię w tej chwili. Znowu informacja. Przepraszam tych, którzy są codziennie, że ja to powtarzam, ale dla osób nowych to wyjaśnienie jest istotne. Robimy w ten sposób, że najpierw wspólnie pochylamy się nad Słowem Ewangelii, ale potem bierzemy każdy indywidualnie swoją Biblię, jeden psalm konkretny i z tego psalmu psalm czytamy. Najpierw go czytamy na głos, nie musi być bardzo głośno, ale na głos, tak żeby usłyszeć ten psalm, bo wiara rodzi się z tego, co się słyszy, ale podczas czytania mamy takie serce wrażliwe, otwarte na Ducha Świętego, żeby nas dotknął konkretnym słowem, konkretnym wersetem i tym wersetem, tym słowem się później modlimy. Modlimy się na dwa sposoby. Najpierw dziękujemy i potem uwielbimy. Więc ja zrobię to znowu, żeby też dać przykład. Słowo, które mnie dotknęło z tego psalmu, to jest werset 16. Psalm 66. Chodźcie, posłuchajcie tego, co chcę opowiedzieć wam wszystkim, żyjącym w bojaźni Boga, co On uczynił mojej duszy. Panie Jezu, ja Ci dziękuję za to, że Ty czynisz tak wiele rzeczy w moim życiu, że Ty przyszedłeś do mojego życia i je przemieniłeś. Dziękuję Ci za to, że mnie nigdy nie opuściłeś. Dziękuję Ci za to, że przychodzisz i przynosisz pokój i przynosisz pokój pośród trudności, pośród sytuacji niepewności, niepewności jutra. Ty przychodzisz, Panie, do mojego serca i wlewasz pokój. Nie muszę się lękać. Dzięki Tobie. Dziękuję Ci, Panie. Uwielbiam Cię. Uwielbiam Ciebie, bo Ty jesteś moim Zbawicielem. Uwielbiam Ciebie, bo Ty jesteś moim Królem. Uwielbiam Ciebie, Panie, bo Ty zdobyłeś mnie, wyciągnąłeś mnie z dołu zagłady, wyciągnąłeś mnie, Panie, i uczyniłeś mi wszelkie dobro. Uczyniłeś mojej duszy wszelkie dobro. Amen. To jest moja modlitwa. Ty się pomódl swoją. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami i błogosław każdemu, kto się tu z nami spotyka. Błogosław ten dzień, błogosław każdą chwilę, błogosław, Panie, we wszystkim, co będziemy dzisiaj robić. Ci, którzy jeszcze chodzą do szkoły, a są tacy, błogosław im w szkole, błogosław w pracy, błogosław, Panie, w naszych relacjach rodzinnych, w naszych spotkaniach z przyjaciółmi. Udzielaj, Panie, zdrowia tym, którzy go potrzebują. Amen. Jeszcze tylko informacja, którą powiedziałem wczoraj, dzisiaj ją powtórzę. Jeżeli jesteś nocnym markiem albo wczesnym porannym ptaszkiem, albo po prostu pracujesz w nocy i słuchasz tego spotkania, chciałbyś się jak najszybciej, jak najwcześniej się tutaj spotykać, to zapraszam Cię gorąco na kanał na YouTubie, na Spiżarnię Wiary, Krawczak TV, to jest ten sam kanał, bo tam w czasie rzeczywistym, w tej chwili w Anglii jest godzina 3, w Polsce godzina 4, to się dzieje od razu, ten live idzie o swojej porze. Natomiast ze względu na algorytmy Facebooka, dla Facebooka i dla Twittera z tego samego powodu jest tu przesunięcie czasowe, to znaczy ten live bez żadnych zmian, tak jak jest tutaj, idzie również na tych dwóch kanałach, ale później, tak żeby się w Polsce pojawił o godzinie 5:30 rano. Więc twój wybór, gdzie wolisz się spotykać. A ja nie tylko z powodu tych live'ów zapraszam cię na kanał YouTube'owy, dlatego że tam zaczynamy rozkręcać w tej chwili bardzo, bardzo ciekawy projekt rozmów dogmatycznych, rozmów o prawdach wiary z doktorem Magdaleną Jóźwik, z doktorem teologii dogmatycznej, która w sposób świetny, bardzo przystępny i bardzo ciekawy opowiada o prawdach wiary. Więc bądź na tym kanale tak czy inaczej. Dobrego dnia i do zobaczenia jutro.